Cześć, z tej strony Filip i witam was ponownie na moim kanale. Jeżeli jesteście na bieżąco z wiadomościami odnośnie Apple'a, no to zapewne bardzo dobrze wiecie, że w poniedziałek 21 października wyszła ostateczna wersja systemu iOS 18.1. Jest to tak zwana wersja RC, więc jest to na 99% ostateczna wersja tego systemu przed wypuszczeniem go oficjalnie na serwery Apple dla wszystkich użytkowników. Główną z nowości, jakich wprowadza ten system, no to wiadomo, jest to Apple Intelligence, którym Apple się tak chwaliło na konferencji podczas pokazywania nowych iPhone'ów, czy też właśnie na tej konferencji czerwcowej, czyli WWDC. Jednak również, jak bardzo dobrze wiemy, niestety funkcje Apple Intelligence nie będą dostępne u nas w Europie, więc no tutaj duży minus dla Apple. Również dużym minusem dla Apple było to, że właśnie te Apple Intelligence nie wystartowało wraz z najnowszymi iPhone'ami, czyli mianowicie iPhone'ami 16 czy też 16 Pro. No ale niestety, tak to już jest właśnie od tych kilku lat, że producent wypuszcza najpierw dany produkt, a później wraz z aktualizacjami dostajemy nowe funkcje. Przykładowo jest to bardzo popularne zjawisko w świecie gier, ale również producenci smartfonów czy też innych urządzeń od kilku lat również w ten sposób właśnie wypuszczają te swoje nowe urządzenia i obiecują, że w przyszłych aktualizacjach dostaniemy jakieś nowe funkcje. Więc ostateczna wersja deweloperska RC, która pojawiła się wczoraj na serwerach Apple dla deweloperów, no to na 99% będzie oficjalna wersja, jaka pojawi się właśnie w poniedziałek tego 28 października na oficjalnych serwerach dostępnych do pobrania dla wszystkich użytkowników iPhone'ów. Więc no jeżeli wy byście chcieli ten tydzień wcześniej móc sobie zainstalować oraz pokorzystać z tego systemu, no to ja w dzisiejszym filmie wam pokażę, w jaki sposób możecie tego dokonać. A ja od razu z góry zachęcam was do zostawienia tej łapki w górę wraz z komentarzem oraz oczywiście do tej subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami, a między innymi nadchodzące materiały to będą odnośnie nowych funkcji oraz zmian w iOS 18.1 oraz jeżeli Apple nic nie zmieni do premiery iOS 18.1, no to pokażę wam, w jaki sposób będziecie mogli sobie aktywować właśnie Apple Intelligence u nas w Europie. Także zmieniamy zaraz położenie kamery i pokażę wam co i jak, w jaki sposób możecie zainstalować tego iOS 18.1, który na te 99% będzie tą wersją ostateczną, która pojawi się w poniedziałek 28 października. Ok, więc zanim sobie dokonacie aktualizację do iOS 18.1, no to pierwszym, najważniejszym krokiem jest oczywiście wykonanie sobie kopii zapasowej. Gdyby coś poszło nie tak, więc żeby tego dokonać, no to musicie przejść sobie do ustawień, stąd wybieramy sobie nasze konto i tutaj zjeżdżamy sobie na dół i jak możecie zobaczyć, pojawia się lista waszych urządzeń, więc wybieramy sobie moje obecne urządzenie, więc jest to iPhone 15 Pro Max i tutaj sobie w niego klikam. Czekamy, aż nam się tutaj to wszystko załaduje i tutaj mamy taką opcję jak Backup w iCloud, więc jeżeli macie wyłączoną tą opcję, no to sobie ją włączcie i dokonajcie sobie tego backupa. Bo mimo wszystko, że jest to raczej mało prawdopodobne, to jednak może się zdarzyć jakaś sytuacja, że niestety podczas instalacji tego iOS 18.1 ta aktualizacja nie przebiegnie wam pomyślnie, dzięki czemu jak sobie stworzycie tą kopię zapasową, no to będziecie mogli odtworzyć ten telefon bezproblemowo. I jak możecie zobaczyć, tutaj macie pokazane, kiedy utworzyliście sobie ostatni backup. W moim przypadku było to wczoraj o godzinie 22:50, więc no jeżeli również jest to tak w waszym przypadku, że kilka godzin do tyłu, no to oczywiście klikamy sobie tutaj tą opcję utwórz backup teraz i wtedy zacznie wam się tworzyć tutaj backup. Dodatkowo za jakiś czas iPhone wam pokaże mniej więcej szacowany czas pozostały do utworzenia tego backupa, ale jest to dosłownie kilka minut. Wszystko w zależności od waszego połączenia. Jak możecie zobaczyć, u mnie pokazuje, że pozostało około tej minuty do wykonania tego backupa, więc jak już utworzycie sobie ten backup, no to wtedy wychodzicie stąd i przechodzicie sobie do Safari bądź też innej przeglądarki, jakąkolwiek sobie używacie w waszym iPhone'ie. I w Safari musimy sobie wpisać taki adres jak beta.apple.com. No i przechodzimy sobie do tego adresu i jak możecie zobaczyć, wyświetla wam się oto taka strona i przechodzimy sobie tutaj na dół i jeżeli nie macie konta, co jest bardzo mało prawdopodobne, to możecie sobie tutaj zarejestrować, ale no jeżeli macie już te konto, no to wybieramy opcję tutaj zalogowania się i czekamy, aż nam się tutaj telefon zaloguje. Ja już przy tym, jak zacząłem nagrywać ten materiał, no tutaj się po prostu zalogowałem, więc teraz mnie telefon nie spytał o dane do logowania, ale wy jeżeli będziecie się logować pierwszy raz, no to będziecie mogli się oczywiście zalogować za pomocą Face ID. I tutaj sobie przechodzimy poniżej i jak możecie zobaczyć, tutaj mamy taką opcję jak Enroll Your iOS Device i sobie to klikamy, czekamy, aż nam się to załaduje i jak możecie zobaczyć, również tutaj strona nam ta podpowiada, żebyśmy sobie dokonali kopii zapasowej. Dodatkowo oprócz tej kopii zapasowej w iCloudzie możecie również wykonać sobie kopię zapasową przykładowo w komputerze, czy też na Macu, więc tutaj już jest według waszego uznania. Mi najłatwiej i najszybciej było wykonać tą kopię zapasową oczywiście w iCloudzie, ale tak jak właśnie mówię, możecie tą kopię zapasową sobie wykonać w iTunesie, na Windowsie, czy też na Macu. Więc żeby móc zainstalować sobie tą betę systemu iOS 18.1, no to przechodzimy sobie niżej i jak możecie zobaczyć, tutaj mamy taką opcję Open Beta Updates, więc klikamy sobie tą opcję. I jak mogliście zobaczyć, telefon przeniósł nas automatycznie do tego menu aktualizacji i tutaj macie właśnie trzy opcje do wyboru. Pierwsza opcja no to jest wyłączenie tych aktualizacji bet, druga opcja no to jest możliwość włączenia sobie bet publicznych, bądź też trzecia opcja, jeżeli jesteście zapisani do programu deweloperskiego, no to możecie sobie włączyć opcję aktualizacji deweloperskich bet, które jak zapewne możecie się domyślać, no to te wersje deweloperskie dostają tych bet więcej, częściej oraz przede wszystkim szybciej w porównaniu do tych publicznych bet, ale w przypadku właśnie tej ostatecznej wersji, czyli RC, nieważne którą betę sobie zainstalujecie, czy jest to beta publiczna, czy jest to beta deweloperska, bo ta finalna wersja RC nie różni się niczym. Jest to taka sama wersja dla publicznej bety, taka sama wersja dla bety deweloperskiej, czy też na 99% będzie to taka sama wersja systemu tego 28 października, czyli w poniedziałek. Więc no tutaj sobie wybieramy, załóżmy tą publiczną betę i musimy sobie tutaj wrócić i tutaj powinna wam się pojawić ta aktualizacja do tego iOS 18.1. Jak możecie zobaczyć, u mnie ten system jest właśnie aktualnie zainstalowany, więc tutaj mi się nic nie pojawi, ale zaraz sobie przejdziemy do galerii zdjęć. I jak możecie zobaczyć, zanim wcześniej sobie zrobiłem tą aktualizację, no to wykonałem sobie screena i tak to właśnie u was powinno wyglądać. Ja akurat aktualizowałem sobie z deweloperskiej bety, ale wy bez problemu możecie aktualizować z bety publicznej i będzie to tak, jak już wspominałem, na 99% taka sama wersja jak w ten poniedziałek 28 października, no chyba że tak jak już mówiłem, pojawi się naprawdę jakiś bardzo krytyczny błąd. Wtedy Apple pewnie wypuści jakąś kolejną poprawkę. Więc jeżeli ten materiał wam się przydał, czy też spodobał, no to oczywiście zachęcam was do zostawienia tej łapki w górę.
wraz z komentarzem. No i oczywiście przede wszystkim zachęcam Was do zostawienia tej subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami, a to już niebawem, no bo tak jak już Wam wspominałem, w poniedziałek tego 28 października powinien się nam pojawić system oficjalny iOS 18.1, no i wraz z nim Apple Intelligence, które jak dobrze wiemy nie trafi jednak do Europy, no ale jeżeli się nic nie zmieni i Apple nie zablokuje możliwości tego obejścia, no to zaraz po tej oficjalnej premierze iOS 18.1 wypuszczę wam film, w którym wam pokażę, w jaki sposób możecie sobie aktywować te Apple Intelligence u nas właśnie w Polsce. Więc tym bardziej was zachęcam do zostawienia tej subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco właśnie z tymi kolejnymi materiałami odnośnie iOS 18.1 i Apple Intelligence u nas w Polsce, w których właśnie omówię wszystkie zmiany oraz nowe funkcje, jakie Apple wprowadziło wraz z wyjściem iOS 18.1. Obejrzeliście mnóstwo recenzji na temat danego urządzenia, jednak wciąż nie możecie zdecydować, czy to urządzenie jest właśnie dla was i czy jesteście w stanie dokonać zakupu takiego urządzenia. No to dzięki stronie Plenty App macie możliwość wypożyczenia danego urządzenia bez konieczności kupywania go. Taki sprzęt bez problemu możecie sobie wypożyczyć na tydzień, na miesiąc, na 3, na 6, czy też nawet na rok. Więc osobiście uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna opcja, no bo nie musicie kupywać sobie danego urządzenia, jeśli wciąż nie jesteście do niego przekonani. A jednak jeżeli osobiście poużywacie taki sprzęt i dostaniecie go we własne ręce i we własnych rękach będziecie go testować, no to na pewno będziecie w stanie stwierdzić, czy takie urządzenie sobie zostawicie na dłuższą metę. Więc ja was zachęcam do skorzystania z mojego linku, który znajdziecie pod opisem tego filmu. Nawet jeśli na ten moment nie potrzebujecie żadnego urządzenia, no to mimo wszystko zachęcam was do założenia sobie konta z mojego linku, dzięki czemu chociaż w małym stopniu wesprzecie mój kanał. A rejestracja takiego konta z niczym się nie wiąże. Więc jeśli to nie jest dla was wielki kłopot, no to zachęcam do tej rejestracji i założenia sobie konta właśnie z mojego linku. Na Plenty znajdziecie mnóstwo kategorii. Od smartwatchy, poprzez urządzenia do ogrodu, domu, aż po gaming, audio, aparaty, kamery, drony i tak dalej, i tak dalej. Wybór jest naprawdę ogromny, więc na pewno każdy z was znajdzie coś dla siebie.